Również w piątek w Płońskiej Galerii P odbył się kolejny wernisaż wystawy. Tym razem miłośnicy sztuki z naszego miasta mogli podziwiać nie obrazy, jak to było dotychczas, ale rzeźbę. Swoje prace zaprezentował Michał Gardziński. Na lutowy wernisaż do naszej galerii przybyło wyjątkowo wiele osób. Postać artysty przedstawiła opiekun galerii Bożena Kłosińska. Michał Gardziński studiował na Wydziale Rzeźby Akademii Sztuk Pięknych w Warszawie pod kierunkiem profesora Gustawa Zemły, Jana Kucza i Piotra Gawrona. Dyplom magistra sztuki w zakresie rzeźby uzyskał w roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym piątym w pracowni medalierstwa i małych form rzeźbiarskich. Artysta pracuje w kamieniu, brązie i ceramice. Swoje prace prezentował na wystawach indywidualnych i zbiorowych w galeriach oraz muzeach w kraju i za granicą, między innymi we Francji, Szwecji, Niemczech i na Białorusi. Ponadto Michał Gardziński brał udział w międzynarodowych plenerach w granicie Integrat, organizowanych na Suwalszczyźnie z udziałem rzeźbiarzy z Białorusi, Francji, Litwy, Włoch, Niemiec, Polski, Szwecji i Ukrainy. Prace artysty znajdują się w zbiorach prywatnych w Polsce i za granicą, między innymi w Japonii, Korei Południowej, Szwajcarii i Stanach Zjednoczonych. Michał Gardziński jest również wykładowcą w Zakładzie Plastyki na Wydziale Humanistycznym Uniwersytetu Przyrodniczo-Humanistycznego w Siedlcach. Ponadto jest członkiem Związku Polskich Artystów Plastyków. Wystawę rzeźby artysty można w Płońsku oglądać do trzydziestego marca.